Dzień dobry. Drugi dzień na Mazurach. Jesteśmy na Półwyspie Wierzba. Ładna, piękny port. Znaczy port, no tutaj nie port, tylko wyspa za portem. 5 elementów. Dalsza część, właściwie początek 5 elementów, bo wczoraj mówiłem ogólnie. Pierwszy element, ziemia. Ziemia jest takim elementem, który symbolizuje stabilność. Ziemia jest stabilna, tak? Ziemia ekspanduje, tak? Ekspanduje we wszystkie kierunki i to jest jej strategia obronna przeciwko wodzie, strategia kontrolna przeciwko wodzie, ekspansja. Oczywiście Ziemia ekspanduje nie tylko do przodu, ale też do tyłu, tak? Tak jak powinna być ekspansja. Pamiętamy, ekspansja to jest oddalanie się wszystkich punktów yang od centrum. To jest pierwsza rzecz, którą robi Ziemia. Druga rzecz, Ziemia, można powiedzieć, kołysze się, ma trzęsienie ziemi, tak? Trzęsie się, czyli kołysze się i w ten sposób atakuje, ponieważ otwiera i może atakować w płaszczyźnie horyzontalnej przeważnie, albo w diagonalnych, tak? Albo od dołu, albo od góry, ale dopiero po otwarciu i wejściu do środka. To jest strategia ofensywna Ziemi. I obie te strategie związane są z narządami, którymi, jak mówiłem, każdy pięciu elementów jest związany z dwoma narządami. Ziemia jest związana z żołądkiem i śledzioną. Tak? Czyli żołądek i śledziona. A rozwikłanie zagadki, dlaczego tak jest, pozostawiam tym, którzy się lepiej znają na medycynie chińskiej niż ja. Dla nas ważne jest, że Ziemia pierwsze, co robi, to ekspanduje. We wszystkie kierunki, tak? Ekspanduje. A drugą rzecz, którą robi, kołysze się. Robi trzęsienie ziemi po prostu. Tak? Ważna rzecz, żeby przy tym trzęsieniu nie cofać łokcia do tyłu, bo nie o to chodzi, tak? Zamiast tego cofania wykorzystujemy rotację. I to jest właściwie wszystko, co robi Ziemia. Wszystko i aż tyle. Dziękuję za dzisiejszy dzień. Drugi dzień na Mazurach. Piszcie komunikaty na blogu. Podpisujcie posty na Facebooku, proszę, bo jeżeli będziecie pytali, to będzie szansa na to, żeby porozmawiać. Dziękuję i do zobaczenia jutro.